Okej. Dobra, graj! Świetna akcja! No w trójkącie żeśmy pograli. Fantastycznie. Tylko że, no niestety. Już chciałem zmienić kierunek i go zgubić. Niestety, nie starczyło mi czasu. To były ułamki sekund. Bardziej, że no, niestety nasz młody Lupkurc jest już wykończony, więc zostanę <laughs> na defensywie chyba. A teraz niepewna interwencja. I mamy szansę z rzutu wolnego, rożnego, sorry. Nie podoba mi się to moje ustawienie podczas wykonywania rzutów rożnych. Wolałbym być w polu karnym, ale no nic. Skoro trener tak zadecydował. No i koniec meczu 1-1. Wynik, myślę, zadowalający. Chociaż gra naprawdę czasami się podobała. Fenomenalnie. O, fantastycznie, aż 40 punktów dostałem. I lada moment awans. Lupkurc debiutuje w reprezentacji. Witany przez kibiców w jego debiucie w barwach narodowych. Yeah! Rewanż. To my już gramy poza fazą grupową? Z tym Ajaxem? Znaczy się w Lidze Mistrzów. Dobra, zagramy dzisiaj jeszcze ostatni meczyk. A później zrobimy sobie przerwę. Wykonaj co najmniej jedno udane podanie górą. To nic trudnego. <laughs> No spoko. Ale więcej celnych strzałów na bramkę niż przeciwnik. Świetnie, damy radę. <laughs> Jedno, ale fajnie było, to nic trudnego. Jedno podanie górą to faktycznie nie powinno stanowić większego problemu. Okej. Kto by przypuszczał, naprawdę byłem sceptycznie nastawiony co do tego, że będę grał na środku obrony. Ale w tej chwili już uważam, że to był chyba jednak dobry pomysł. Bo naprawdę fajnie, fajnie mi się grało <clears throat> na tym środku. I myślę, że mógłbym nawet w klubie grać. Granie środkowym pomocnikiem jest naprawdę bardzo ciekawe. Dużo piłek przez ciebie przechodzi, możesz się udzielać i w defensywie, i w ofensywie. Naprawdę wachlarz możliwości jest spory na środku obrony, a napastnik jest ograniczony. Pamiętam, grałem właśnie takim wysuniętym... Oj, zaraz straciłem bramkę. O, na szczęście się udało. Ostatnio grałem właśnie tym Zostań Gwiazdą, o to było bardzo dawno temu.
Okej, to podamy górą. <laughs> Niech będzie. Okej. To cały czas praktycznie grałem sobie na linii tej, na linii obrony, tylko dostawałem jakąś prostopadłą piłkę, wybiegałem za tą linię, bo byłem wtedy dosyć szybki. Wszystko inwestowałem w tą szybkość i no. I praktycznie cały czas tylko grałem, a patrzałem, jak moi zawodnicy, moi koledzy z drużyny grają i to naprawdę nie było nic ciekawego. Oczywiście bramek zdobywałem od groma po prostu. Ale bramki to nie wszystko, jednak liczy się przede wszystkim fun z gry, a ten jest lepszy zdecydowanie na środku obrony, czy właśnie w takim, jako taki ofensywny pomocnik. Najlepiej jak gra się takim systemem, powiedzmy jak Barcelona, może nie do końca, taką choinką i wtedy gra się jednym z tych dwóch ofensywnych pomocników. Wtedy można jeszcze sobie zbiec na skrzydło. To jest wtedy fajnie się gra. No, pamiętam jakoś po tym jednym czy dwóch sezonach, kiedy zdobyłem tą opaskę kapitana w mojej drużynie, to zmieniłem ustawienie drużyny na właśnie taką choinkę i grałem jako taki prawy cofnięty napastnik w takiej choince. No to fantastycznie się grało. Często właśnie zbiegałem na skrzydło, dośrodkowywałem. Nie no, naprawdę. To była wymarzona pozycja dla mnie. No w tej chwili na razie nie jestem na tyle, powiedzmy tutaj, ważny w drużynie, żeby sam dokonywać w niej zmian. Zresztą to jest dziwne, żeby piłkarz, nieważne, chociażby nawet ten kapitan, żeby dokonywał <laughs> zmian sam w drużynie, ale co tam. Jakoś przynajmniej gra nagradza, że dokonujemy jakiegoś postępu w nagrodę, powiedzmy za nasze osiągnięcia możemy udzielać się w formacji drużyny. Tym bardziej, że nie musimy cały czas grać na jednej pozycji dzięki temu. O fuck! Nie, znacznie wcześniej nadusiłem ten przycisk podania, niestety. Ech, średnio to wyszło. Okej, to wracamy na swoją pozycję na środku pola. Aha, no co do tego głosowania jeszcze, to naprawdę sporo było tych propozycji. Wszystkie bardzo fajne.
Okej, gdzie jestem? A, tutaj, dobra. Aj, czekam na dobitkę. <laughs> Się tam czaiłem za tym murem. No, a co do tego głosowania, to jeszcze sporo było głosów na Inter, na Milan, na Barcę. Co jeszcze? Na Chelsea było trochę głosów, na Arsenal. No ale to było tam po 10, kilkanaście. A no na Borussię to było ponad 60, więc świetna ilość głosów. Pamiętam, jak był ten sezon menadżerski, kiedy to zapytałem, jaką drużyną mam grać, to Lech dostał 4 głosy i wygrał to głosowanie, więc no zauważcie, jaki postęp tutaj, jeśli chodzi o liczbę widzów i w ogóle, a tymczasem <laughs> Lupkurc strzela swoją pierwszą bramkę w karierze. Tutaj wykiwałem bramkarza, wykiwałem obronę i takim pięknym, można powiedzieć, półlopkiem nawet, technicznym strzałem pomiędzy tych dwóch obrońców, tak jest. Fenomenalna bramka, panie Lupkurc, no. Tak więc pierwsza bramka w karierze. O, zobaczcie od razu, jak mi się pasek podniósł, jeśli chodzi o ocenę. Ten pasek reprezentuje po prostu ocenę od 1 do 10, nie? Jeśli będzie na maksa, no to jest 10-0 ocena. Myślę, że wystarczy strzelić z 2-3 bramki i wtedy już dziesiątkę mamy w kieszeni, koronę króla strzelców i w ogóle, króla strzelców, koronę najlepszego piłkarza meczu. No man of the match po prostu i tyle. <clears throat> Co tu dużo mówić. Dobra, cofniemy już się. Muszę ciągle pamiętać, że jestem takim cofniętym napastnikiem. I wypada mi się też cofać czasem do obrony. Zobaczymy, jak tak dalej pójdzie, to mam duże szanse na zdobycie tytułu najlepszego piłkarza w meczu. A za to sporo punkciorów leci. Doświadczenia oczywiście. I po tym meczu już na pewno awansuję na następny poziom, następny level mojej piłkarskiej kariery. Dostanę trochę punktów do rozdania. A, możecie mi w ogóle pisać, jeśli chcecie, w jakie umiejętności najlepiej na początku inwestować, bo ja totalnie nie wiem, w co na początku. No tak myślę, że na początku pójdziemy w te umiejętności motoryczne, czyli szybkość, wytrzymałość, przyspieszenie. No ale nie trzeba też, nie można też zapominać o tych długich podaniach, krótkich podaniach, czy kontroli nad piłką, to zdecydowanie też by się przydało. Dribbling.
Nie wiem też, do czego służy taka ta umiejętność opanowanie. Czy to jest opanowanie w sensie taka zdolność mentalna, że radzi sobie ze stresem, no bo tak to jest bezużyteczne w takim razie. Czy opanowanie piłki. <laughs> Tak więc nie mam pojęcia, też możecie pisać. Okej. Akcja ze środka. Może bardziej się udzielimy tutaj. O, widzę, że po lewej stronie zrobiła się niezła luka. Chciałem znaleźć sobie tam swoją pozycję. Ale powiem wam, że nawet przyjemniej się grało na tym środku pomocy, ale teraz mogę się bardziej ofensywnie tutaj usposobić. A może po prostu już się przez ten jeden mecz przyzwyczaiłem. Aj, teraz strzał z dystansu, musiałem spróbować. Już czuję, że to jest mój dzień po prostu. <laughs> Okej, out dla nas, niedokładne podanie przeciwników z Ajaxu Amsterdam, z Amsterdamu, o, może tak. O, okej, więc dwumecz wygrany przez nas, ponieważ w pierwszym meczu było 1-1, a w drugim jak na razie 1-0. Okej, poprosiłem o podanie, otrzymałem je. Więc jeśli wynik zakończy się rezultatem takim, jaki jest w tej chwili, to uda nam się przejść do kolejnej rundy pucharów. Strzał! Tak jest! Lukas. Nie wiem, co to za jeden. Czy napisali mu po prostu od Lukas Barrios? <laughs> Po prostu nie wiem. Kuba w tej chwili też ma Kuba na koszulce, a nie Błaszczykowski. Znaczy w Borussii, nie? No akurat nie wiem, czemu Barrios nie miałby mieć Barrios na koszulce, ale chyba Lukas też jakiś gra w Borussii, ale nawet nie wiem, bo średnio się znam na lidze niemieckiej, powiem wam szczerze. Na Borussii tam wiadomo troszkę bardziej z racji tych Polaków w tej drużynie. No okej. Strzelaj! Aj, teraz Lewandowski przed szansą, ale zmarnował ją. Spójrzmy na powtórkę. Tutaj Lupkurca miał za plecami. Zawsze go ubezpiecza. <laughs> Taka przyzwoitka jego, <laughs> że tak powiem. Nie, to nie miało sensu. A, dobra. Jest moc, jedziemy. 2-0, świetnie. Idzie coraz lepiej, naprawdę. Okej, teraz odbiór piłki. Dobra, graj, świetnie. Teraz, aj, nie do tego. Chciałem tam, Błaszczykowski wybiegał na skrzydło, świetnie. Chciałem mu prostopadle podać, ale no niestety nasz Mr. Lupkurc postanowił podać komuś innemu życie. Okej, Weidenfeller. Czy jak mu tam?
Okej. No ocenę mam naprawdę bardzo dobrą, więc... A, sorry za tą przerwę. Fuck, jeszcze kamera mi się zmieniła przez przypadek. <laughs> A, czekajcie. Powtórkę, ustawienia, kamery. Perspektywa zawodnika. No tutaj też można sobie ustawić na przykład perspektywa zawodnika, czyli cały czas będziemy obserwować grę z perspektywy mojego piłkarza. No to jest fajne właśnie dla tego trybu, ale no jakoś nie mam do niej przekonania, ponieważ nie widzę, co się dzieje na boisku i to mnie troszkę w niej tutaj przeszkadza. Okej, więc kontynuujemy. Minuta doliczona. Chyba już się nie uda nic tutaj ugrać więcej. A chociaż może. No, niestety zwrotność Dezeów. Okej, jakimś cudem udało mi się tutaj przejąć tą piłkę. O, postaram się jeszcze wykrzesać z siebie siły na jedną akcję skrzydłem. A, dupa. Brawa, brawa. 2-0. Okej, no to już ta druga bramka. Świetna sprawa. A, no to dalej. Tak jest. Dostałem 5 punktów za najlepszego piłkarza meczu. No i okej, dostaliśmy trochę punktów. Awansowaliśmy na kolejny poziom. Pokażę wam teraz, jak to wygląda. Dzień triumfu. Zostaje zawodnikiem meczu, a jego klub pokonuje Ajax. Yeah, pięknie. Dobrze, następny mecz ze Stuttgartem. Sprawdźmy może, jak tam się... Następny mecz gramy z Realem. Pierwsza runda. No to było eliminacje chyba. Dopiero ta i w tej chwili gramy... Tak, tam były eliminacje. A w grupie gramy z FC Kopenhaga, Real Madryt i Manchester United. Grupa śmierci? Zobaczymy. Tak więc... Aha, jeszcze ta poprawa atrybutów. Nie wiem, który to jest przycisk na padzie, więc tak sobie włączę. Ile dostaliśmy? Tylko 10 punktów. Tak więc, kontrola piłki na pewno by się przydała. Dribbling też na pewno by się przydał. Długie podania i krótkie podania. Na razie zostawimy jak jest. Są ważniejsze rzeczy.
Szybkość biegu no na pewno. Ta wytrzymałość, o, zdecydowanie. Przyspieszenie 66. Dlaczego 66, a nie 60, 65? A, chyba też dostaję jakieś punkty normalnie za grę. Bo te dośrodkowania też miałem 60, a mam teraz 62. Więc fajnie. Dobra, agresja, refleks, nie, opanowanie, nie wiem do czego. Piszcie, do czego jest to opanowanie. Główki też na razie nie miałem. Aha, tam dalej jeszcze są cechy. Okej, fail. <laughs> Dodatkowe cechy. Dobra. Główki, strzały z daleka, krycie. Aha, ja tego nie... Dobra, sorry was za to. <laughs> Fail z mojej strony. Tego nie mogę. Tych dodatkowych cech nie mogę polepszać, ponieważ one mi się polepszają. O, w tej chwili na przykład siła. Za moje osiągnięcia na boisku po prostu. Więc sorry was za to, zapomniałem. Dawno nie grałem w ten tryb, więc jest... Musicie mi wybaczyć. Nie mogę tego... Mogę modyfikować tylko te główne cechy. Więc wytrzymałość, wykończenie... Nie, wykończenie na razie zostawimy. Więc damy sobie może w żyłę, nie. Może nie dzisiaj. Kontrola piłki i dribbling. Tak, to zdecydowanie mi się przydało. No. I tyle. Okej, świetnie. Tak więc to będzie na tyle na dzisiaj. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Zagrajmy w FIFA 10 w trybie Zostań Gwiazdą. Ja jestem Lupkurc, niech moc będzie z wami. Pamiętajcie, nie spamujcie kiedy FIFA. FIFA będzie wtedy, kiedy będzie. I to tyle. Na razie.